Witam serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. W dzisiejszym materiale lecimy sobie z testem epickiego, gigantycznego zestawu rakiet, jakim jest zestaw EJR70 Stardust od importera Jorge. Oczywiście ten zestaw rakiet, jak inne produkty Jorge oraz innych importerów możecie kupić na stronie pyroshell.pl z kodem rabatowym TCPT20, aż 20% zniżki na wszystkie artykuły bez promocji, więc naprawdę warto wskoczyć na stronę, zobaczyć, co tam jest ciekawego. No i co do samych rakiet, to swojego czasu na promocji na Pyroshellu można dorwać było taki zestaw za 90 zł. Wydaje mi się, że jak za taki zestaw takiego gabarytu z taką ilością neku jest to naprawdę spoko ceną, ponieważ zestaw ma prawie pół kilograma prochu neku, a dokładnie to 494 gramy. <coughs> Przepraszam. Oczywiście w zestawie jest 8 rakiet szelkowych, z czego 4 takie większe, 4 mniejsze, a tak naprawdę to dwie duże, dwie średnie, 4 mniejsze. No i co? Myślę, że możemy sobie przejść do wyciągania rakiet i wszystkie rakiety mają też chyba różne efekty. I tak jak widzicie, tutaj jest taki już troszkę poklejona sztuka. Ja nie wiem, czemu tak przyszło, oczywiście będę grał głupka. Nie wiem, o co chodzi, że ta rakieta tak wygląda. Nie wiem, co jest w środku, aczkolwiek jak ktoś sobie tę rakietę by otworzył, no to powiem, że tym, co zobaczy w środku, będzie zadowolony. Więc mam dobre po prostu tutaj dobre po prostu przewidywania co do tych rakiet. Mam nadzieję, że one się spełnią. Więc tak, jak mówiłem, dwie duże rakiety. Myślę, że też nie będę się tutaj za bardzo skupiał i pokazywał każde, tylko po prostu jak już będziemy sobie odpalać, to wtedy Wam zatrzymam i pokażę, jaką rakietę odpalamy. Zostawię sobie jedną albo dwie po prostu na przyszłość do jakiegoś wielkiego testu rakiet czy coś, a tak no to odpalimy sobie wszystkie efekty, a to zostawię i tak raczej te mniejsze. Także ogólnie teraz można było na Pyroshellu kupić za 130 parę złotych, więc zobaczymy, czy są warte tej ceny. Właśnie będziemy tak wyjściowo te rakiety oceniać, jakby kosztowały to 130 złotych, no bo to, co kosztowało wtedy niecałe 9 dyszek, no to to był dosłownie złoty strzał. Zobaczymy. Ci ludzie, którzy kupili wtedy na tej promocji te rakiety, za chwilę się po prostu dowiedzą, czy dobrze postąpili, wydając tyle kasy na te rakiety, czy jednak po prostu nie są warte tych ponad 100 zł i to 9 dyszek nie było taką okazją. Zaraz się o tym przekonamy, więc lecimy z teścikiem.
Jolku.
Ok, zaczynamy test rakiet Stardust. Zaczynamy od mojej rakiety. Już Wam pokazuję, jaki tu jest efekt. Efekt to jest Crackling Wave i jest to rakieta z 56 gramów neku. Więc tutaj też nie ma zależności. Duże rakiety potrafią mieć mniej neku niż średnie, więc po prostu tym nekiem to bym się nie przejmował. Na razie robimy tak, żeby leciały prosto w górę.
Ja myślę, że może zeskoczy mimo niepozorności swojej.
Wyłączę tylko jeszcze latarkę, żeby tutaj nie było, nie przeszkadzał padający śnieg. Odpalamy i spadamy.
I spadamy.
Fajna, nie?
Tak!
A to była najmniejsza chyba.
Podobało mi się, panie Piotrze.
Bardzo mnie to cieszy. To bierzemy kolejną. Teraz odpalimy w trybie może fajerwerki. Po kolei.
Ja może te potrzymam duże, bo to są dla małych dzieci, Olek.
<laughs> To są dla maluszków, to ściągaj cypely.
Ciągaj cypelek. Oluś.
<laughs> No ściągaj.
No ciągnij, co ty nie umiesz? Olek.
Nie, zaraz kijek łamiesz. Przerwa. Dobra, to w chwili walki. Efekt to jest Blue Dahlia with White Strobe Pistols, czyli też dosyć ciekawy, ładny efekt. Czyli niebieska dalia i białe migoczące gwiazdki.
A wysadźmy ją na ziemię. Nie?
Zaraz może będziemy je pod lekkim kątem puszczać, chociaż powiem wam, lecą bardzo wysoko, a efekt i tak jest mega dobry.
Co by się stało, jakbyśmy w powietrzu to wypalili?
Co znaczy?
No wiesz, tak, że rzucimy i w powietrzu wypalimy rakietę.
Że... No to właśnie mogłaby polecieć w górę, mogłaby w ziemię, mogłaby w nas polecieć. Zależy, jakby się obróciła w momencie, kiedy by się silnik odpalił. W tym momencie, w którym by była, w jaką stronę byłaby obrócona w powietrzu, to poleciałaby w tą stronę, więc to jest zupełnie w sumie losowe.
A jakby ją przytrzymał, żeby już nie leciała, żeby się wysadziła na ziemię.
55 gramów neku. No to byłby potężny wybuch na ziemi. Przecież tak robimy często, że...
Zróbmy tak dzisiaj.
To ale to z inną rakietą, bo tych szkoda do testu.
Szkoda.
One są za ładne.
No, zgłupiałem chyba.
Co? Jakie, nie, to było takie dobre w sumie.
Ale fajne.
Ale muszę zaznaczyć, że śmierdzi.
No bo stoisz w dymie.
Ale cuchnie, co?
To 2 na 10 rakiety, nie fajne, bo śmierdzą.
Ja bym dał 8.
A, 8 na 10 Olek daje.
Mogłem sobie to nagrać, podobało mi się to.
Dobra, ale naprawdę to była mała rakieta. To, co się tutaj dzieje, to aż się boję po prostu, co będzie z dużymi.
Ale to duży pierdolno.
Ale jak małe są tak dobre, no to już mogę stwierdzić, że zestaw jest całkiem opłacalny.
Tym jak pierdolnie to
Okej, teraz rakieta z efektem Brokat Crown to Red, czyli po prostu brokatowa fala z czerwonymi gwiazdkami. I Neku ma najmniej z tamtych wszystkich. Jak na razie to niebieska po prostu rozniosła konkurencję. Ziemia się aż zatrzęsła od niej, więc odpalamy.
No tak, no zobacz to.
No, puszczamy te rakiety prosto do góry, a i tak efekt jest gigantyczny, lecą bardzo wysoko. A teraz rakietka średnia. Pokaż, Olek, że potrafi. To musisz tak delikatnie, no to były najmniejsze.
To były dopiero małe? Jezus Maria.
Nie, tylko twardo.
O, proszę bardzo, trzymaj cypelka.
Piotrek, ty nie znasz umiaru.
<laughs> To teraz mamy czerwoną z rakietem Silver Willow, czyli po prostu srebrna wierzba.
Olek, to dopiero są średnie.
I Neku ma 63 gramy, więc jak na razie Nek totalnie największy.
63 gramy.
Wow, ale ten kijek jest tak gruby, że się prawie nie mieści do tej rurki.
A to jak duże zmieścisz?
No właśnie, mam nadzieję, że się tamte zmieszczą, to już się ledwo mieści.
Dobra, odpalamy. Myślę, że tutaj będzie całkiem nieźle.
To są dopiero
Ściągnijcie sobie kaptur, bo to jest taki zarąbisty w ogóle ten efekt dźwiękowy też, jak to wylatuje.
Ale to masz słyszeć.
Zupełnie, nie jest głośne, nieprzyjemne, tylko jest taki mega dodatkowy efekt, jak się ściągnie kaptur z głowy.
Pops and Banks.
Co jest? Jak coś, ja mam kamerę z szerokokątnym obiektywem i to nie jest tak, że te rakiety po prostu lecą nisko czy coś, po prostu mają tak gigantyczne efekty, że po prostu nie mieści się to w moim obiektywie. Także teraz lecimy z największymi i teraz tu mamy rakietę.
Bardzo mi się podobają, Piotrek. Kiedy podziękowanie dla sponsorów?
Już były na początku filmu.
Aha.
Pozdrawiamy Pyroszel, pozdrówcie.
A.
Kogo?
Pyroszel.pl.
Pyroszel.
Pozdrawiam Pyroszel, najlepsza stacja benzynowa.
Pozdrawiam Pyroszel.
<laughs> Co?
Najlepsze rakiety.
No co, tankowałem tam, ja set.
Dobra, trzymaj to, a ja ściągam.
Plułem się.
<laughs> Z wrażenia?
A to co duże?
Tak, to jest największa.
Yo! Czekaj, chcę to nagrać, nie ma opcji.
Dobra. Efekt Crackling Willow with Blue Pistil, czyli też bardzo ładny.
Kraken Yellow z Blue Pistolem zawsze moim ulubionym.
Black and yellow, black and yellow, black and yellow.
O!
No tu już ledwo kijek wytrzymuje to, jak ta rakieta się wygina. Dobra, odpalamy. Nie powiem, że była dużo lepsza od małych, ale i tak zrobiła mega spoko wrażenie. Dobra, Krzyk.
A ta się czym będzie różnić?
No, zupełnie inny efekt będzie. To będzie, ło, to będzie czerwone migotanie z wierzbą.
Który z nich?
To będzie, myślę, że bardzo dobre w tej rakiecie. Dobra, Olek odpala ostatnią, największą rakietę. Wiedziałem, że będzie problem z trafieniem do dziurki. <laughs> No nie może.
Dobra.
Tak! Trafił w końcu. I ona ma aż 66 gram neku, więc to teoretycznie po neku 66 gramów mieszaniny, czyli tego, co wybucha.
Ile? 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 To tam to średnia tyle samo miała.
Nie, miało 50 ponad, to jest...
No okłamałeś mnie.
Co?
<laughs> Bo nie 63 ma średnia.
A, no tak, a to ma 66, to ma więcej. Dobra, odpalaj.
A, no to mało więcej. To ile miała mała?
No tak, ale to nie ma znaczenia w sumie. Miał 50 parę.
To po co tego gadamy? <laughs>
No bo tak ludzie są ciekawi tego, no. Zobaczymy, ma więcej neku od tamtej, co była przed chwilą.
Mogę umrzeć?
Nie. Chyba że wziął... <laughs> Ucieka.
Yo!
Zarąbiste. No i dobra, szybkie, konkretne podsumowanie, tak jak konkretne były te rakiety. Naprawdę jest to jeden z bangerów tegorocznych, jedna z najlepszych rakiet, jakie testowałem w życiu. To jak ktoś kupił za tą stówkę, jak był na promocji na Proshelu, to po prostu trafił w dziesiątkę, okazja roku to była. Ale szczerze, jak ktoś je kupił za 130-140 zł z jakimś rabacikiem, to i tak będzie mega zadowolony. Naprawdę rakiety dorównują bez żadnego problemu rakietom od na przykład Piroplanet, dorównują na przykład Bombenraketen od Funke. Powiedziałbym, że niektóre efekty, ten na przykład ostatnia największa szelka mogła i dorównywać nawet Super Bombenraketen, gdzie to wiadomo jest według mnie jedna z najwyższych lig po prostu rakiet. No i nie było jakoś wcale bardzo daleko od takich bazuk czy alf, gdzie też tych rakiet, przy takich rakietach, przy paru odpaleniu takich rakiet byłem, więc też wiem, jak takie całkiem większe rakiety strzelają. Mam nadzieję, że Wam się teścik spodobał. Dziękuję Wam za oglądanie i naprawdę, jak macie możliwość kupienia tego zestawu, no to kupujcie śmiało, nie będziecie zawiedzieni. No i oczywiście zapraszam Was na stronę pyroshell.pl. Do zobaczyska już wkrótce w kolejnych materiałach.